Jak założyć gumki na deltki paralotniowe, czyli coś takiego. Jak owinąć tą gumkę. Przygotowałem taką większą deltkę, żeby było lepiej widać w takiej dużej gumce, jak się to robi. Tak ma docelowo to wyglądać. I teraz tak, wkładamy gumkę w deltkę, obracamy tą gumkę i znowu ją przekładamy przez deltkę. Teraz wychodzi taka ósemka. I jak mamy taką ósemkę, teraz łapiemy tą gumkę, co jest bardziej na zewnątrz tej ósemki, czyli tą część gumki. Wyciągamy teraz z deltki. Wyciągłem, ciągnę do góry. Tutaj widać, że nam węzeł wychodzi. Patrzymy teraz, która gumka jest nad którą, czyli ta gumka jest wyżej tej gumki, czyli ta gumka ma być wyżej tej gumki niżej. Co jest? I obkręcamy w tą stronę. Teraz wkładamy przez deltkę. I mamy zrobione. Zakręcamy deltkę. Wiadomo, do paralotni kluczem dokręcamy. I jest to samo co fabryczne owinięcie. I mamy to samo.